Uważam, że jest jedna umiejętność, która jest bardzo ważna w dzisiejszym świecie. Ta umiejętność to komunikacja. Widzisz, spędziłem ponad 30 lat prawie się nie odzywając. Czytałem książki, siedziałem przy komputerze, uprawiałem sporty, ale w tym wszystkim brakowało miejsca na rozmowę, na komunikację, na otwartość. I w pewnym momencie w swoim życiu stwierdziłem, że czas to zmienić, czas to naprawić. I zacząłem występować publicznie. Natomiast występowanie publiczne nie jest sposobem na naprawienie słabych umiejętności komunikacyjnych. Z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że nie występujesz zbyt często. Nie wychodziłem na scenę zbyt często. Nawet jeżeli zapiszesz się do klubu mówców, to tak naprawdę masz na swoją wypowiedź 5-7 minut na tydzień. To bardzo niewiele. A drugi powód, dlaczego wystąpienia publiczne nie pomagają w nauce codziennej komunikacji, to kontekst. Bo czułem się pewny siebie, kiedy wchodziłem na scenę, czułem, że jestem w stanie wypowiedzieć się na tematy, które dobrze przygotowałem, według scenariusza, który sobie opracowałem, ale nie byłem w stanie przetwarzać myśli tak szybko, żeby na bieżąco je wypowiadać. Dlatego postanowiłem nagrać to wideo, zobaczyć, co się wydarzy, powiedzieć kilka słów spontanicznie, bez przemyślenia i spytać Cię też, czy Ty zmagasz się z problemami komunikacyjnymi, czy też masz tak, że większość Twojego życia spędzałeś w ciszy, spędzałaś w ciszy? Jeśli tak, jesteśmy w tym razem. Mam nadzieję, że uda mi się wypracować pewne ćwiczenia i rutyny, które pomogą mi usprawnić tę umiejętność i mam nadzieję, że będę mógł się z Tobą nimi podzielić.